A co ty robisz?
Zapraszam na ucztę artykulacyjną.
No tak, mogę?
Proszę. Żucie to świetne ćwiczenie artykulacyjne.
Mhm.
Powoli.
Mhm.
Powoli.
Mm. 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 Wiesz, że najczęstszą przyczyną wad wymowy, czyli wad artykulacyjnych, jest niska sprawność narządów artykulacyjnych.
A wystarczy, że zaczniemy regularnie ćwiczyć narząd artykulacyjny i jesteśmy w stanie pozbyć się tych problemów, które doprowadzają do wad wymowy.
Tak, na przykład niewyraźnej mowy. Chciałybyśmy dzisiaj pokazać kilka takich ćwiczeń, które pomogą w usprawnieniu tej mowy i mamy nadzieję,
Że Wam się spodobają, bo to są bardzo smaczne ćwiczenia.
naszą ucztę rozpoczniemy od zabawy obrazkowej. Pierwsze ćwiczenie. Wyciągamy język naprzemiennie do lewego, a następnie prawego policzka. Ćwiczenie powtarzamy kilka razy.
Napełniamy policzki powietrzem, tak jak balony, i wypuszczamy powietrze za pomocą uderzenia.
I ostatnie ćwiczenie z serii obrazkowych. Uśmiechamy się szeroko, pokazując ząbki, a następnie układamy nasze wargi do dzióbka. Następne pyszne ćwiczenie pomoże nam usprawnić pionizację języka. Użyjemy w tym celu chrupek kukurydzianych. Należy je przykleić na naszym podniebieniu miękkim, czyli naszym suficie, który znajduje się u góry w naszej buzi.
Jak najdłużej przytrzymać językiem, najlepiej do momentu rozpuszczenia. Łasuchu, nie zjedz za szybko.
No to co? Zaczynamy?
Zaczynamy.
Mhm. Kto najdłużej utrzyma marchewkę nad górną wargą?
Mhm.
Mhm.
Uwaga.
To ćwiczenie cudownie ćwiczy mięsień okrężny ust, który jest odpowiedzialny za wszystkie głoski. Mhm. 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 Ups.
Skusiłaś. Wygrałam.
Wygrałaś. Truskawki. A może ćwiczenie z wędrującymi truskawkami?
Świetny pomysł.
To ćwiczenie polega na tym, żeby przepychać truskawkę dookoła naszych ust w środku. Cudownie ćwiczy język, cudownie ćwiczy mięśnie policzków i...
Policzków i wargi.
Mhm.
Świetne.
Zaczynamy.
Jasne.
Odgryzamy kawałek truskawki. Mm.
Mm.
Mhm.
Mhm. Mm.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Mm.
Mm.
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Mm.
Udało mi się zrobić jedno koło, a tobie?
Jedno, ale to dlatego, że ta truskawka jest tak smakowita, że nie mogłam się powstrzymać i musiałam ją po prostu zjeść. <laughs>
<laughs> Was też zapraszamy do takich smacznych ćwiczeń, rozgrzewania naszych narządów artykulacyjnych.
A my po prostu ćwiczymy.
Dalej.
Ćwiczymy dalej. Mm. <laughs> O.
Mm. Mm. Mm.
Mm.